Misterium Męki Pańskiej ma też wymiar pomocowy. Hospicjum w Raciborzu zostanie, jakby otrzymuje też pomoc w ramach kwesty. Jakby się Pani mogły przedstawić.
Krystyna Wolnik.
Irena Frączek.
Tutaj dzisiaj zbiórka to chyba taki też inny wymiar niż zazwyczaj zbiórki odbywające się właśnie na hospicjum.
Tak, tutaj akurat ten zespół szkolno-przedszkolny już od kilku lat współpracujemy w ramach Pól Nadziei, tu rozkwita dobro. No i z takim pomysłem już 4 lata temu po raz pierwszy wyszli i było po raz pierwszy właśnie takie misterium Męki Pańskiej, przepiękne, wzruszające. No i teraz po pandemii tak naprawdę drugi raz już jest taka pomoc okazana w kierunku pacjentów hospicyjnych naszego hospicjum.
Jak wy właśnie to traktujecie, że też te małe placówki w powiecie raciborskim chcą pomagać?
Znaczy to jest tak, że my obejmujemy opieką pacjentów z całego powiatu raciborskiego. Tak naprawdę zakrawamy o powiat rybnicki i wodzisławski, więc my tutaj współpracujemy z tymi szkołami. Regularnie staramy się spotykać w ramach promocji zdrowia, w ramach właśnie tych pól nadziei, gdzie dzieci pielęgnują. Może pan zobaczyć, na zewnątrz jest piękna rabatka nadziei, gdzie zakwitają teraz żonkile, więc te dzieci w taki piękny sposób potrafią jednoczyć się z pacjentami hospicyjnymi, w taki sposób pomagają tym naszym pacjentom, a my bardzo lubimy spotkania z tymi dziećmi, z takimi najmniejszymi, bo to tak naprawdę najwięcej daje radości.
Pola Nadziei to też żonkile i te żonkile dzisiaj tutaj też wędrują do uczestników tego misterium. Taki dodatkowy bonus.
Tak, bo każdy, kto wrzuci datek, dzieci same przygotowały te żonkile, więc to tym bardziej jest dla nas taka radość, więc przygotowane żonkile, jeżeli ktoś wrzuci do puszki, a nawet jak nie wrzuci, to taki żonkil, taki symbol nadziei będzie właśnie przypominał o tym, że są pacjenci, którzy chorują w domach, bo nasze hospicjum jest hospicjum domowym, więc pacjenci, którzy chorują w domach, to jest takim wsparciem dla pacjentów, ale też dla tych rodzin. Bo my tylko wspieramy, ale to te rodziny tak naprawdę 24 na dobę opiekują się swoimi bliskimi.
Dziękuję bardzo. Jakby się Pani przedstawiły jeszcze.
Krystyna Wolnik.
Irena Frączek.
Dziękuję.
Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że takie nawet małe, drobne, symboliczne rzeczy, jak żonkile dla naszych pacjentów też są wielką radością. Kiedy pielęgniarki czy przynoszą do domu, do pacjenta, to jest wielka radość i pacjenci bardzo się cieszą z takich małych rzeczy.
Dziękuję bardzo.
Widzi pan, nie?
No.
To jest ręcznie robiony żonkil przez panią, której mężem opiekowaliśmy się i w ramach podziękowania zrobiła. To są ręcznie robione żonkile. To każdy, kto jest takim rzecznikiem Pól Nadziei z naszego hospicjum, ma taki żonkil przypięty.
Okej, dziękuję bardzo.